Witam, witam. Dzisiaj kolejny teścik z marketu Biedronka. Wyrzutnia Fantasy w kalibrze dwudziestu milimetrów. Czas strzelania jakieś pięćdziesiąt sześć sekund, wysokość wystrzału trzydzieści pięć metrów, jak tutaj deklaruje nam producent. Mamy tutaj złote naklejki, więc jest to nowa fabryka Hesti. Klasa wyrzutni F trzy, sto dziesięć strzałów, gramatura siedemset siedemdziesiąt gramów N E C. Na filmach strzela całkiem przyzwoicie. No, także mm, jak wiecie, trzeba sprawdzić, jak to wygląda na żywo. Także przenieśmy się na pole bitewne i zobaczmy, co ta wyrzutnia potrafi. Fantasy dwadzieścia milimetrów. Jest dynamika. Wow. Super dynamika. Ekstra. Bardzo fajna kosteczka. Dobra dynamiczka. Ja bym nawet jej dziewiątkę dał. Jak na ten kaliber, to dziewiątka jak nic. Dla mnie dziewiątka. Fajna, dynamiczna. Idealna na Sylwestra. Do pokazu.
Ale na promocji albo pięćdziesiąt procent.
Wiesz, promocji to
Tak, niecałe sto osiemdziesiąt złotych. sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.